Halo, halo, dzień dobry, tutaj ja witam się z wami, hello. Została mi ostatnia próba, żeby się zakwalifikować do turnieju kwalifikacji. Kurwa. Nie do turnieju kwalifikacyjnego, tylko do ligi weekendowej, czy coś tam, jak to się nazywa, fut Champions, no nie? Ostatni ten, dwa razy w finale odpadłem, dwa razy albo trzy mnie wywaliło FIFA. Raz przegrałem w pierwszym meczu, bo nie mogłem wymienić dwóch podań, taki nie wiem, handicap czy co to było, albo gościu tak miał poustawionych tych zawodników, ale nie wiem, no nie dało się podać. Co obrona przejęła piłkę, to podawała na przykład do defensywnego pomocnika najbliżej. Kto kurna stał najbliżej, temu podawali? Nie. Żadne podanie nie dotarło, wszystko przejmowali tak, że strzelał mi tylko na bramkę 100 tysięcy razy na sekundę, aż w końcu wkurzyłem się, wyszedłem z meczu. Dobra, tutaj mamy jakiegoś wariata ofensywnego. No, a tu skład widzieliście, no nie? Taki mam. No kurde, taki bym powiedział, no. Taki, no. Dobry skład. Dobry, ale jakiś nie, ja nie urywa. Nerwy mam już tak zszargane, że to się nie da, naprawdę. Za 15 minut.
Sędzia gwizdkiem rozpoczął spotkanie.
Kurna, co to jest? Za 15 minut przyjeżdża po mnie RK.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach.
Normalnie, bo... Więc muszę dograć ten mecz szybko.
Wyjdą dzisiaj na boisko w wariancie 4-4-2 z tak zwanym diamentem w linii napadu.
Z nerwów rozwaliłem szklankę i prawie zjadłem pada.
Dwaj środkowi pomocnicy operują tutaj jeden za drugim, grając w zasadzie w różnych sektorach boiska. Jest to ustawienie zapewniające odpowiednie proporcje pomiędzy grą defensywną i atakiem.
Tak, bo nie da się grać w tą grę, kurna, nie da się. No tak, no dwa, żeby mi 3 razy w ciągu 8 prób, nie, 7. No żeby komuś 3 razy grę zminimalizowało, no to trzeba mieć pecha chyba, nie? I to zazwyczaj mi minimalizowało w meczach, które wygrywałem.
Robi się niebezpiecznie.
Ja mam jakieś, w finale nie, na szczęście, bo bym chyba, nie wiem, poszedłbym, wywalił komputer przez okno, ale w półfinale mi wywaliło.
Strzela! Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. Luis Suarez, napastnik pochodzący z Urugwaju.
Jak wygrywałem 3-1.
Czego można się po nim spodziewać? Jest dobry w dryblingu i ma ten instynkt snajpera, który pozwala mu fantastycznie wykańczać akcję.
I ogólnie jestem zły. A jebut, strzelimy.
Dobra okazja!
Przynajmniej mamy rożny.
Sędzia pokazuje rzut rożny.
No, za chwilę przyjeżdża po mnie karetka z tych nerwów, więc muszę szybko dograć mecz.
Dobra główka!
<clears throat>
Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
Chory jestem w ogóle, kurde. Na łeb. Ale mi komputer wibruje, nie wibruje, tylko drze ryja, wiatraki drą ryja.
Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat.
Dobra, weźmy tą piłkę, zdąży już. Trzeba mu tam strzelić szybko brameczkę.
Andres Iniesta.
No, no, ale kurna. No przecież... Ja jebie. Gameiro ma u mnie kartę myśliwy, więc teoretycznie powinien szybko biegać.
Przejęli piłkę popatrzmy.
A w praktyce ja szybciej stoję niż on biegnie.
Raheem Sterling.
Nie wiem czemu, ale te karty myśliwy albo nie działają, albo tempa nie dają, albo nie wiem, strzały też jakoś jego nie są nie wiadomo jak świetne.
Ach, pięknie oszukał obrońcę. Atak pozycyjny długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala.
Na przykład Suarez to widać, że ma 90 strzelania, a tak Gameiro to ma
Szansa! Dobrze za... Ander Herrera! Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze.
te 83 i nie widać, żeby miał więcej.
Piłka poza linią boczną, rzut z autu.
A ma kartę myśliwy, ma full zgrania.
Dośrodkowuje. Dobrze to przechwycił.
Także nie wiem czemu tak jest. Nie podoba mi się to, bo wydałem na tą kartę 5000. No kurna.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Nie chciałem, żeby on tak zrobił. Ale oczywiście gra ma mnie w dupie.
Szkoda, że nie opanował tej piłki. No, już blisko pole karne. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika.
No ja jebie, no co to było za podanie?
Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce.
Weź mu tą piłkę. Kurna, weź mu tą. Dobrze. Źle! No kurna! Nie umiesz podejść do piłki. Musisz, no widzisz, że piłka się ledwo turla, to ty biegniesz do przodu, idioto jeden.
Blisko pole karne. Ładne dośrodkowanie.
Dobrze tutaj Walker, ale oczywiście nie odzyskuje piłki.
Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie.
Tutaj wychodzi Smalling.
Ben Yedder.
No ale szybciej z tą piłką, bo już się dogania jakiś kurna ćwok. No i oczywiście będzie... A, w pizdu.
Piłka znalazła się za linią końcową. Aut bramkowy dla rywali. Roberto Firmino. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
No i niecelne podanie oczywiście. Przyjmujemy piłkę. Nzonzi, co zrobi Nzonzi? Poda do Iniesty, ten do Suareza. Tutaj to Gameiro poda, no i nie, to Ben Yedder był, ale Ben Yedder oczywiście stracił.
Suarez.
Bo tak.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Nzonzi. Ależ wspaniale grają piłką.
No i kurna! Nie, kurna nie, kurna nie. Ten Smalling jest jakiś, nie wiem, naładowany w ogóle tutaj statystykami, a
Kingsley Coman. Shaw.
grać w piłkę nie umie. Przynajmniej w tym, w realu. W życiu.
Ander Herrera. Blisko już do bramki. No, nie mogą się przebić. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce.
Tutaj podanie do Iniesty ładne, nieładne, ładne. Ale to porobił!
Iniesta po linii bocznej.
Już mu się Neymar włączył.
No, zupełnie jakby byli na treningu. Suarez uderza.
Ale oczywiście tutaj nie można nic zrobić, bo stoją na obronie w 15.
Dobra interwencja obrony.
Nie wiem, czy tutaj wszyscy grają na defensywnym i tylko grę z kontry, na super defensywnym i tylko grę z kontry mają ustawioną, czy co?
Welbeck. Wiele obiecuję sobie po jego dzisiejszym występie. Zobaczymy, co nam pokaże. On jest wszędzie.
Ale co drugi przeciwnik to tutaj w polu karnym ma, nie wiem, 8 zawodników.
Czasem odnoszę wrażenie, że jest w kilku miejscach naraz.
Co bym nie zrobił, to się nie da.
Przodu. Blisko pole karne, może strzelać. Suarez.
Ale oczywiście Smalling mi tutaj zabije Iniestę za chwilę. O nie, nie zabił mi go. No ale przyszedł jakiś inny murzyn, no i oczywiście.
Raheem Sterling.
No wyprzedź go!
Z rzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę.
Dobrze.
Ander Herrera.
Fuck you.
Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił.
Nzonzi to jest ten w informie. No kurna, nie było faulu w pedale jeden.
No, blisko bramki i jest rzut wolny.
Nzonzi ten w informie, ten 86, no nie? To on jest najlepszy defensywny pomocnik, naprawdę. To co on robi, ile on piłek przyjmuje.
Piłka posłana stanowczo za wysoko nad poprzeczką.
I z główki strzelić umie, i podać umie nawet czasem też. Nawet strzelić potrafi. No, najlepszy.
No, z tego miejsca można strzelać.
Silny to jest taki wielki, napakowany kozak.
No, strzela! Nie ma gola.
Łysy w dodatku. To też mu dodaje trochę statystyk.
No i mają rzut rożny. Jest uderzenie głową na bramkę. Wspaniale obronił, świetnie wyłapał tę piłkę.
Miałem Butlanda na obronie, no, na bramkarzu, no nie? Ale już go nie mam, bo się okazał być słaby.
No, może być groźnie.
Wszystkim broni mi nie broni. Nie wiem czemu, ale
Nzonzi! Piękna interwencja.
nieraz jakieś łatwe, no, łatwe strzały puszczał po prostu.
No to jest potwierdzenie jego fantastycznej... Dobra okazja!
Nie wiem, czy mi się zepsuł, czy co.
No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie.
Wszyscy go chwalą w internetach.
Koniec pierwszej części.
A u mnie gra jak taki rasiak na bramce. Jest 0-0 do przerwy, no nie podoba mi się to, ja bym tu wolał wygrywać już 15-0.
Signal Iduna Park. Zgłaszamy się ponownie. Przerwa dobiegła końca. Pora rozpocząć drugie 45 minut tego meczu.
Ale nie wygrywam.
Nzonzi. Robi się niebezpiecznie. No, trwa oblężenie bramki rywala.
No i oczywiście nie da się tu nic robić, no.
Główną jest wymiana piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał.
Podanie do tyłu, no to kurna, przecież oni zamiast bramki bronić, to co oni mi tam pilnują tego typa?
Próbują ataku bokiem boiska.
W ogóle takie podania w tył tutaj, w tej Fifie, są tak niecelne.
Akcja zatrzymana.
Nie opłaca się w ogóle podawać w tył. Poprzek boiska też, w ogóle do przodu też się w sumie nie opłaca podawać.
Iniesta przejmuje piłkę po niedokładnym podaniu rywali.
O, widzicie to podanie? O.
To może dać przestrzeni.
Ale będzie po co trafiać?
Nie mógł gorzej wykończyć tej akcji.
Co?
O czym on myślał?
Bramkę strzelić po co?
Koledzy z drużyny długo będą sobie żartować z tej sytuacji.
Niby strzały po długim słupku są dobre w tej FIFA. Mhm. To był właśnie pokaz tego.
Sędzia gwizdkiem przerywa grę słusznie.
No i gdzie tam był faul?
Był faul, pytanie, jaka będzie decyzja arbitra?
Się nie znacie w ogóle na tym sędziowaniu, a najwięcej byście tam chcieli.
Już blisko pola karnego. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Ben Yedder.
Ale podanie teraz mi wyszło. Ty patrz. No nie, ja nie tak chciałem!
Była minuta po zakończeniu pojedynku.
Czy mój pad maraka, czy to FIFA tak robi, czy co jest? No ale oczywiście podanie niecelne.
Strata w środkowej strefie boiska.
Wiadomix.
Danny Welbeck. Gameiro. Nzonzi.
Po co ja w ogóle, kurna, gram te FUT Champions, jak i tak wiem, że się tam nie zakwalifikuję.
Niestety nie tym razem. Ander Herrera.
Nie wiem właśnie.
I po strata piłki.
Albo trafiam na jakiś skład, kurna, same no legendy nie, ale samych, kurna, piłkarzy, co mają wszystko, kurna, po 85, 90.
Złe podanie i strata w środku pola.
W sumie ja też mam takich piłkarzy, ale
Gameiro.
no jak grałem przed chwilą skład, gdzie gościu chyba, nie wiem, na pewno miał tą paczkę za, no, co te, bo miał tych czerwonych takich informów, to są te za zdobycie jakiegoś tam wysokiego miejsca.
Dobre to prostopadłe podanie. Gameiro! Przed nami końcowe 30 minut. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry.
No to grałem z takim typem i co mogę zrobić, no?
Kante. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Przegrałem 2-0. Ale lepiej mi się na przykład z nim grało niż z gościem, który w ogóle nie miał piłkarzy.
Świetnie, prostopadle. Zdecydował się na strzał.
Żadnych dobrych ani nic.
Niecelnie i wciąż remis.
Ale nie mogłem wymienić dwóch podań, tak jak mówiłem, nie? Gościu miał piłkarzy, nie wiem, 82 to był chyba jego najlepszy zawodnik, ale nie mogłem wymienić dwóch podań. Obrona nie mogła podać do pomocy, bo napastnicy przejmowali każdą piłkę, kurna.
Danny Welbeck. Blisko już do bramki.
Ja nie wiem, co to ma być w ogóle. A grałem z gościem, który musiał zająć wysokie miejsce, no bo skoro ma
Dobre, dalekie wybicie.
tą czerwoną kartę, to musiał to w paczce trafić takie fajne.
Ander Herrera.
I z nim mi się fajnie grało. 2-0 tylko przegrałem.
I będziemy mieli wrzut z autu.
A gram z jakimś typem, który kurna nie wiem, pierwszy raz w ogóle w tą grę gra, to...
Ben Yedder. No, już blisko pole karne. Nzonzi. Luis Suarez.
Gol! Jest! Suarez tutaj.
Jest gol, tak! Fantastycznie się zachowali.
No to ładnie strzelił.
Remis jest już historią. Oba zespoły są na bardzo zbliżonym poziomie, ale jedna z drużyn jest dzisiaj wyraźnie aktywniejsza i ta bramka jest
Ale to dupnął. Tutaj tak, elegancko. Ty, ten bramkarz miał czapkę. On ma Czecha na bramce. To jest głupi. Tylko Courtois w lidze angielskiej.
Signal Iduna Park. No taki se stadion kupiłem, Borussii Dortmund. Czy go trafiłem?
Do skutkiem.
Nie wiem.
To prawda, w piłce nożnej nie ma reguły, że kto odda więcej strzałów, ten zdobędzie więcej bramek, ale w tym przypadku zmasowany ostrzał przyniósł efekty.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Ben Yedder. No, może być groźnie. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Znakomita wymiana.
Nie no. A nie wiem w ogóle, nie miałem pomysłu, co mam zrobić, bo przecież tyle ich tam stało, że nie wiedziałem.
Oscar.
Ani strzelić się nie dało za bardzo.
Jordi Alba. No, z tego miejsca można strzelać. Jest szansa.
No kurde.
Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze.
A na przykład Butland, o, takie z gościem, którym przegrałem 2-0, no nie? Ten mówiłem tam taki dobry, co musiał zająć dobre miejsce.
Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
To on właśnie, tak jak teraz strzeliłem, to on mi dwie takie bramki strzelił.
Kante.
Butland to puścił, no nie?
Do końca jeszcze 15 minut, o ile sędzia nie przedłuży.
Co ten bramkarz se bez problemu, to tam nogą coś tam mu się jednej odbiło.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
To Butland takie dwie puścił. Tylko że ta piłka wtedy nie leciała po ziemi, a trochę wyżej. No ale co to za różnica, no nie? No duża, ale tak czy siak w FIFA 90% taki strzał bramkarz broni, nie, Butland kurde nie broni.
Dembele. Dobra pozycja do oddania strzału. No brawo, ładne, prostopadłe podanie.
Butland ma to w dupie.
No, będzie gol? Piękna interwencja.
Dobrze, że teraz tutaj ten Asenjo nawet na razie nie podpadł niczym, no nie?
Bramkarz spisuje się dziś naprawdę znakomicie.
To co musi to broni, to co 100% że nie obroni, no to wtedy puszcza,
Trudno będzie go pokonać.
Będzie szansa na bramkę.
no.
Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo.
Dawaj, Suarez.
Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
No ale to on już kondycji nie ma, za chwilę się przewróci.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Uderzenie, znakomity bramkarz, duże brawa za tę interwencję.
No ej, no kazałem ci markowanie zrobić, pedale jeden kudłaty. Wracaj, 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 Jordi Alba. Nie ma leżenia, co ty się przewracasz?
Efektowne, świetne podania i dokładne. Brawo, ładnie, pięknie.
No co on zrobił? Co on zrobił?
Już blisko pola karnego. No szkoda, nie udało się opanować piłki.
Ale Kante tutaj wyjaśnia. Ale oczywiście Cavani ma w dupie, o, jednak nie. O, ale teraz już ma w dupie.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Celne podawanie, bieganie w ogóle. A nie, Cavani to jest ta niebieska karta Cavaniego, nie? To jest tak dobry joker, polecam go, naprawdę.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Ja go wpuszczam zawsze 60, 70 minuta.
Blisko pole karne, może strzelać.
Zawsze, kurna, jakąś bramkę strzeli. No nie ma opcji, że nie strzeli, on zawsze bramkę strzela.
Danny Welbeck świetnie interweniuje.
Jeden mecz chyba, nie wiem, tak z 5 razy go już wpuszczałem. I jeden mecz się mu tylko zdarzył, że nie strzelił wtedy.
Dobrze się pokazał.
Cavani!
No i nawet teraz strzelił.
Ale nie wyszło mu to zupełnie.
<laughs>
Wpakował piłkę do własnej bramki.
Zawsze, zawsze strzela. Nie wiem czemu, zawsze jak wchodzi z ławki, zawsze nim strzela jakąś bramkę.
Mamy powtórkę, kontrowersji nie będzie, ewidentny gol samobójczy.
Co mecz, oprócz jednego meczu, to zawsze strzelał.
Nie wiem, co chciał zrobić w tej sytuacji, ale zdecydowanie mu nie wyszło.
No niby człowiek samobójczy, no ale to można zaliczyć Cavaniemu w sumie, bo to
No, sprawili miły prezent rywalowi, strzelając gola samobójczego.
bramkarz to...
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Czy on ma Czecha na bramce?
Renato Sanchez!
No patrz wariata.
No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie.
Dobra, pierwszy mecz wygrany. Jeszcze ino 3. A jakbyś tak zakwalifikował do FUT Champions?
Ben Yedder.
Jeru, nie. Abyście mieli normalnie meczów na YouTubach.